Cześć, witam Was, Mike z tej strony. No i cóż, typowaliśmy sobie weekendowo i mam bardzo dobre informacje, bo mocno, mocno tutaj powchodziło. I w zasadzie na 5 typów weszły 4, jeden gumisia od typerów premium, a moje, pamiętacie, jak krytykowaliście pod komentarzami, nie typuj, zostaw, bla, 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 bo masz gorszą serię. No ja o tym sobie myślę, co myślę, bo wiem, jak działa bukmacherka. Zawsze masz gorszą serię, zawsze masz lepszą serię. Ważne, co w dystansie, gdzie dojdziesz, jaki wynik zrobisz. Więc teraz w zasadzie trafiłem 3 na 4 typy. No nie wszedł mi Ajax z Almere, ale no blisko było, bo Almere 2-2, więc jak ktoś nie wziął dużego czystego kursu, tylko dał sobie handy, no to miała 4 na 4. Wszedł Benoit Denis z UFC, knockout, Rębecki też pisaliście niektórzy, że nie, on w pierwszej rundzie nie, bo to, bo tamto, a zrobił gościa w pierwszej rundzie. No i Heerenveen na luzie 1-3, mimo że przegrywali 1-0, ale Vitesse w mega, mega kryzysie, więc to, co sobie założyłem, w miarę dobrze zaczęło wychodzić, więc teraz naprawdę zielona seria. Więc na moich typach szło dużo <laughs> zarobić. Dobra, ale to i tak następne podsumowanie pokażę Wam za jakiś czas. Tabelki jest naprawdę fajnie, typerzy zrobili fajny zysk. Ja też już wychodzę na prostą, bo już trafiam duże kursy. Więc lecimy z tym dalej. Dziś dostaniecie naprawdę od naszego top topów, czyli Mara, dwa typy. Wiem, że na to czekacie, więc koniecznie zostawcie lajka, zostawcie jakiś komentarz, to nas napędza do działania i będzie tego więcej. No i oczywiście widzę minimum 50-60 lajków i wtedy jedziemy jutro z następnym tematem. Wiem, muszę się przypominać o tym, bo fajnie jest, jak zostawiacie ten feedback i wtedy będziemy walczyć z tym dalej. Za moment przejdziemy do obstawiania. Oczywiście zrobimy sobie konkurs. I tak, wspomnę jeszcze o SBC, czyli naszej stronie. Jakby ktoś nie wiedział, trafił tu pierwszy raz, to robimy też narzędzia wspomagające do gry u buka, do szukania opłacalnych zakładów z dodatnią wartością oczekiwaną, grupy z typami, z samymi value betami, tak żeby w dystansie moglibyście matematycznie zarobić, bo to jedyna słuszna droga, gdzie można mówić o inwestowaniu i zarabianiu, nie nic innego, nie jakieś zgadywanie, jakieś tajne, różne inne metody, które w dystansie się zapewne nie obronią, więc zapraszam, mamy taką promocję, kupując grupę single lub AKO, dostajecie Airball, czyli skaner do live'ów. Ten skaner po prostu mówi, w którym momencie dana drużyna ma dużą przewagę i wy decydujecie, czy warto to postawić. Dobra, promocja 2+1, czyli Airball w gratisie, potrwa do końca miesiąca, więc zapraszam, a warto, bo single robią robotę. Zresztą zaraz Wam pokażę. Tylko najpierw konkurs. Ruch Radomiak, wytypujmy sobie tutaj zwycięzcę tego meczu. Mecz wieczorny, dodajmy strzelca, no i zobaczymy, kto wygra. 3 razy 15 zł freebet dla tych, co co najmniej trafią wynik. No, nawet może być ciekawie w tym meczu, przypuszczam. Dolny rejon ze środkowym rejonem w tabeli. Zachęcam do typowania, zostawcie w komentarzu swój wynik. A co do grupy single, to możecie sprawdzić jeszcze sobie tutaj statystyki, jak to wygląda. Od lutego robimy konsekwentnie plus, gdy daliśmy serwis pre, gdy był serwis live, mieliśmy parę miesiąców minusowych, no ale dla Was informacja jest taka, że wyniki są w ten sposób. Na pre robimy 714 jednostek, 24,42% yieldu, więc nawet z podatkiem to się spina. Tutaj od początku też z podatkiem się spina całość naszego serwisu. Jest jeszcze grupa AKO. Też na ten moment jest mniej kuponów. Jeszcze pewnie nie było podsumowania z ostatnich dni, ale będzie wlatywać, więc zachęcam Was do śledzenia. A co do tego, jak można grać i wygrywać, grając nawet za niższe stawki, bo nie to, że nie mamy, bo byśmy chcieli grać po 1000 zł za bet, tylko to niestety no, nikt nam na to nie pozwoli, albo będzie konto szybko zblokowane, albo nic, więc jak ktoś mówi, że gra za nie wiadomo ile tego typu rzeczy, to miejcie czujkę z tyłu głowy, bo to zapewne będzie w jakiś sposób wał. No i tak, pokazywaliśmy chyba bodajże chyba z 1000 zł zaczynaliśmy na tym koncie, już mamy 5 koła, 5, bo w zasadzie gramy, a tu mamy aktywny, o, tu jak widzicie jeden z betów Mara, do którego dojdziemy, gramy, jest aktywny, więc dało się połapać kurs, który on dał. Ale i tak wygląda nasza historia ostatnich dni gry, można sobie ją prześledzić z tym filmem, skonsultować z innym. No nie dają nam pograć no 69 zł. To nie jest to dlatego, że my chcemy za tyle, bo 83, 53, tylko takie po prostu są limity. Więc tak musicie operować w granicach 100-200 zł na bety, a nie zawsze i tak to będzie wystarczalne. No ponieważ no, grając na przykład Mara jest to sport niszowy, single, value i tak dalej, różnie to po prostu wychodzi. My staramy się właśnie grać naszych typerów plus single. No i jak widzicie, tutaj mamy też tenis stołowy. <laughs> Jak widzicie, ma to sens i da się nawet punktować, nawet podatkiem cierpliwie. A już nie mówię o tych, co po prostu robią sobie multi jakby konta, chociaż tak niby nie można, ale no ludzie kombinują na różne sposoby. Dobra, to tylko taki social proof, że też sobie na danym koncie tak testujemy i Wam właśnie to pokazuję, że da się, jeżeli ktoś bardzo chce. Przechodzimy teraz do typów.
Z podziemnetypy.pl będą dzisiaj 4 typy łącznie, 2 od tego Mara, od najlepszego Mara na serwisie względem profitu i yieldu. No i tak, tutaj szumnie wszedł NBA Czyk profil. Tutaj kolega dopiero zaczął. Nie ma nawet obserwujących, ale myślę, że musicie się zainteresować. 91% yield, 30 typów. Oczywiście to się ureguluje, bo to jest taka chwila, ale 201 już zysku. Zrobił co gra kolega. Ilość typów. Dobra, tutaj jest 16 koszykówka, tenis stołowy, baseball, piłka i hokej, więc w sumie gra wszystko co popadnie. Znaczy może nie wszystko co popadnie, ale później to się bardziej zawęzi, w czym się specjalizuje, ale no rozbieżne dość, takie szerokie zainteresowania. Mamy kosz, mamy tenis stołowy. Tutaj pewnie musiały być jakieś wysokie kursy trafione. Zaraz sobie znajdziemy, gdzie po prostu, o, kurs 10, Chorwacja i Holandia, kobiety w koszykówce minus 23,5. No to pięknie tutaj trafił i pewnie ten kurs mu zawyża profil. Jeszcze nie ma się czym po prostu jarać. O, 5,50 na Dallas, Minnesota, też ładny kurs w NBA, ale na pewno warto obserwować typera, bo którzy mają dobry wynik, ciekawie, nawet dla doświadczenia, czy ten wynik utrzymają, czy po prostu zejdą w dół. Więc polecam, obserwujcie kolegę, zobaczymy jak on wejdzie, bo na razie dopiero wszedł z grubej rury. Oby utrzymał, ja trzymam mocno kciuki. Co do Mara, Mar też zwiększył cenę za subskrypcję, co podkreślam, chociaż sprzedaż dalej ma na dość dobrym poziomie. Jest to dlatego, że im więcej osób będzie grała Mara, tym może być trudniej z szybkością połapania, mogą być większe spadki i limity. Więc tych osób będzie trochę mniej, ale za większą cenę. I tak jak na tym serwisie Mar ma bardzo dużo obserwujących i subskrybentów. To jest jedyny typer, który nie był nigdy na minusie. Jego na słabszy miesiąc to chyba 14 jednostek profitu. Obecny miesiąc to 33 jednostki, więc Mar zarabia cały czas. Dlatego też od Was dwa typy. Jak z kursami będzie z dostępnością? Myślę, że z dostępnością nie będzie problemu, pogracie, bo też na przykład live wchodzi w grę, jeden typ na 14:30. Hasmanda, Dousa, gramy na tego pana Hasmanda. Czeski tenis stołowy, przypominam, Rosę i Postelt na pana Postelta, stawki 5, wy sobie zagrajcie jak chcecie. No i cóż mogę powiedzieć, zapraszam ciągle do obserwacji ciekawych typerów, pojawiają się nowe osoby, więc coraz więcej tu się dzieje. Ja z chęcią dobremu typerowi, transparentnemu, z udokumentowaną historią pomogę zdobyć klientów, więc jeżeli jesteś takim, to odezwij się do mnie, a nie pożałujesz. Dwa typy ode mnie, tak jak mówiłem, u mnie super to wszystko zaczyna wyglądać, bo wchodzą duże kursy i ostatni tydzień był miazgą, bo trafiłem sporo kursów powyżej nawet i trzech. Dobra, Real Oviedo Cartagena. Myślę, że tutaj Patrząc na to, bardzo ciekawy jest kurs na over 2. Ja wiem, że w drugiej hiszpańskiej to nie jest królestwo dla mega overowych meczy, ale Cartagena to ostatnia drużyna Oviedo, ma mocniejszy skład, będą faworytem, tam wróci kilku piłkarzy. I ten wynik może być ciekawszy, poza tym na over 2, jeżeli skończy się 2-0, 1-1, no to mamy zwrot, więc jest to co najmniej mniejsze ryzyko niż byśmy 2,5 szli lub wyżej. Kursy, jak widzicie, mamy 1,9, na Fortunie 1,88, na Azji 1,96, więc można spróbować. I druga propozycja, to są propozycje, które ja gdzieś znalazłem, przeanalizowałem, bo mówię, no nie jestem specem tutaj od drugiej hiszpańskiej, La Ligi 2, ani od kosza w Grecji, Laviro Marsuri, ale to tak, tutaj byśmy zagrali over 62 lub 62,5. Jak tam uważacie, 62,5 mam otworzony, kursy też na poziomie 1,95, więc się nie szaleję z mega kursami, ale za to bardziej przemyślane spotkania. Tak, obie drużyny grają mocno ofensywnie, szybko i kategoryzują się bardzo słabą obroną, więc ta linia ma szansę, żeby była pokryta. No możecie pokombinować jeszcze na live'ie. Mecz jest wieczorem, więc na spokojnie wszystko zdążycie sobie obadać. No i cóż, mogę powiedzieć, powodzenia. Mar jest w super gazie, więc ja liczę, że tutaj zyskacie, <laughs> oglądając ten film na tych typach. No i ja też jestem w gazie ostatnio, a co? Początek był gorszy, więc jak Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, będzie tego więcej, no bo będzie też typerów więcej. No i jedziemy, oby było zielono. Pozdrawiam Was, cześć.